Jak to jest z brakiem działania? Bardzo często, jeżeli ktoś nie podejmuje się zadań, nie wywiązuje z zobowiązań, a to jest leniwy, jest złym pracownikiem, złą pracowniczką. Co może być tego powodem? Mamy tendencję do tego, żeby szybko oceniać, etykietować ludzi, po prostu przyklejać łatkę i nie musieć się już po raz ponowny, kolejny zastanawiać nad tym, jaka dana osoba jest. Po prostu móc wrzucić pewien schemat, żebyśmy wiedzieli, jak z nią postępować. I bardzo często właśnie w ten sposób oceniamy osoby, które zwlekają z jakimś działaniem, nie dotrzymują terminów. Naklejamy im etykietę leniwca, etykietę osoby, na której nie można polegać, etykietę osoby, która zawodzi. W tym samym bardzo często wkładamy te osoby w taką spiralę, gdzie one zaczynają w ten sposób właśnie o sobie myśleć. A czy naprawdę te osoby są takie? Czy masz świadomość, że za brakiem działania mogą leżeć naprawdę różne, ale to różne motywacje, różne aspekty, z którymi dana osoba może sobie nie poradzić? Weźmy na przykład takiego leniwca, który nie podejmuje działania, ale nie dlatego, że jest zbyt leniwy, że mu się nie chce, tylko dlatego, że przeraża go to, że to, co ma zrobić, jest zbyt duże, a on, ona nie ma kompetencji. I oczywiście załącza się od razu nasza chęć do spojrzenia, no jak, nie ma kompetencji, nie wie jak, niech spyta. Okej, ale czy idziesz krok dalej, czy sprawiasz wrażenie osoby, którą można spytać? Czy jeżeli podchodzisz jak do leniwca, to po prostu z góry wiesz, że ta osoba nie chce tego zrobić i od razu taką emanujesz energią, że ta osoba nawet nie spyta, bo boi się, bo zaczyna myśleć, no tak, znowu myśli, że ja nie chcę, to jeszcze powiem, że nie umiem, to już w ogóle zwolnią mnie. Więc tutaj bardzo często genezą jest to, że osoba, mając ten duży kawałek rzeczy do zrobienia, nie bardzo wie, od której strony to ugryźć, nie bardzo wie, jak do tego podejść. Jeżeli jesteś taką osobą, to warto sobie podzielić na mniejsze części, na mniejsze kawałki, powoli ułożyć sobie w głowie, co musi się zadziać, nie patrzeć od razu na ten wielki obraz, nie przerażać się tym, że tam musisz na szczyt tej wielkiej góry wejść, tylko krok po kroku, najpierw jedno schronisko, drugi pułap, może tam jakaś piękna polana ze wspaniałym widokiem, czyli po prostu krok po kroku ułożyć i skupiać się tylko na tych mniejszych częściach, które są do osiągnięcia, tak, żeby w efekcie końcowym dopiąć ten temat.